Co zrobić, żeby wprowadzić w studio lepszą atmosferę dla klientów?
To teraz mogę Wam powiedzieć z mojego doświadczenia. Na pewno warto na początku zainwestować w swoją kadrę. Bo jeżeli Wy będziecie mieć kadrę, która będzie uśmiechnięta, będzie zadowolona z pracy, będzie chciała się rozwijać, no to będzie dostarczała wartość Waszym klientom. I myślę, że to jest najważniejsze, bo często właściciele studiów treningowych właśnie zapominają o tym,
Patrzę tylko na kompetencje.
tak, i zapominają o tym, że to kadra,
Robi wszystko.
nie, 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 to kadra wnosi dużą wartość do współpracy. Wy możecie mieć, zakładamy, swoje procesy. Możecie mieć swoje know-how. Kiedyś nagrywaliśmy odcinek na ten temat, ale pamiętajcie, że to później wasi trenerzy będą budować tą atmosferę. I teraz najważniejsze jest to, tak jak kiedyś mówiłem, że <laughs> góra, że woda zawsze spływa z góry. Więc jeżeli wy, jako właściciele, jako kierownicy, jako menadżerowie, będziecie uśmiechnięci, będziecie pozytywni, będziecie wnosić, myślę, że dużo energii, energii, dużo uśmiechu, może tak, do życia tego studio, no to tak samo będą później pracować, zakładamy, trenerzy.
No, warto tutaj dodać, że ludzie przychodzą ze swoimi problemami, podopieczni.
Mhm.
Więc przychodzą do trening z celu. No jeżeli trener będzie, powiedzmy, zdołowany, smutny, no to wiadomo, że ten trening nie, nie przebiega w takiej fajnej atmosferze, a jednak gdy trener jest energiczny, powiedzmy, potrafi wysłuchać i tak dalej, no to wiadomo, że ludzie wyjdą stąd, stąd z uśmiechem i bardzo chętnie wrócą.
Tak. No i teraz nawet to, co powiedziałaś, żebyście nie myśleli, że my tylko i wyłącznie zatrudniamy trenerów, którzy są żywiołowi.
Hmm.
Jak najbardziej mamy takich, no bo nam zależy na tej atmosferze w studio, ale też mamy trenerów, którzy są, zakładamy, introwertykami. Są spokojni, tak.
Każdy jest dla kogoś.
No i my wiemy, ja przede wszystkim wiem i Madzia też, jak przychodzi na przykład do nas nowy klient, trochę odbiegnę od tematu, yy, ale żeby Wam to też zobrazować, przychodzi nowy klient, no to wtedy ja go mam na konsultacji. I ja później jak daję do kogoś na diagnostykę, no to wiem, do kogo mogę dać. Czy warto, żeby on poszedł do jakiegoś mojego, zakładamy, specjalisty, który jest uśmiechnięty, który lubi sobie pożartować, czy ta na przykład osoba, która przyszła, ma mniejsze poczucie humoru i lepiej ją dać po prostu do specjalisty, który jest spokojny. I później nawet jak osoba, która przeprowadziła diagnostykę, pisze do Madzi, że mam takiego i takiego, zakładamy, podopiecznego, którego musimy oddać, czyli przydzielić mu trenera prowadzącego, no to zawsze też piszą do ciebie, czy to jest osoba energiczna, czy lepiej ona potrzebuje trenera, który na przykład będzie spokojniejszy.
Tak, my właśnie mamy o tyle fajnie, że już mając dziewiętnastu trenerów, tak naprawdę mamy cały rozstrzał tego, e, energicz-, energiczności. O, może tak.
Mhm.
<laughs> Więc fajnie dopasować.
Dlatego wiemy, tak, fajnie dopasować. Plus teraz uwaga, no bo co jest też ważne? Ważne jest to, że jeżeli na przykład zatrudniacie tego trenera i widzicie, że on jest taki troszeczkę wycofany, no to od razu musicie zareagować, czyli bierzecie taką osobę nawet na szkolenie jeden na jeden, no i przedstawiacie plusy i minusy. No i ja wiem, że nie z każdego jesteśmy w stanie, zakładamy z introwertyka zrobić ekstrawertyka, no ale też trzeba go jakby wprowadzić i pokazać, jakie są standardy.
Myślę, że jesteśmy dobrym dowodem na to, że da się, bo też mamy trenerów, którzy byli mocniej wycofani.
Tak.
Zrobiliśmy im szkolenie, trochę na-, popracowaliśmy nad, nad nimi, ale naprawdę się rozkręcają.
Mhm. Czasami nawet rok potrzebowaliśmy.
To nie jest tak, że, że osoba cicha zawsze pozostanie cichą osobą.
Mhm.
To też nie chodzi o to, żeby kogoś zmieniać na siłę. Jakby nie, zupełnie nie o to chodzi.
Mhm. Ale wiesz, co mi się wydaje? Wydaje mi się, że te osoby, które zakładamy, przyszły i były wycofane, no to one też się rozkręciły, no bo inne osoby, zakładamy z teamu, tak, kim przestajesz, taki się stajesz, więc one po prostu zobaczyły, że inni działają, no to one też się otworzyły w końcu.
My ich rozkręciliśmy. Ja nawet jestem takim przykładem. Byłam troszkę bardziej cicha, trochę bardziej wycofana, a Dominik, jako że jest goldenem <laughs> tutaj w porównaniu do piesków, no to jest bardzo, jakby to nazwać, jakbyś to nazwał?
Mhm. Nie wiem.
<laughs>
Nie wiem, dlaczego mnie porównuje do Goldena i do psa.
Jak nie wiesz, już to ustaliliśmy.
<laughs>
E, nie, no chodzi mi o to, że po prostu ty jesteś bardzo otwarty do ludzi i zawsze każdego zagadujesz, zawsze jesteś uśmiechnięty i już ludzie tak naprawdę na wstępie mają, e, taką dużą dawkę pozytywnej energii. No i ja tego też się musiałam uczyć.
No i to jest... Mhm. I widzicie, to jest to, co właśnie na powiedziałem na początku. Jak wy, góra, będzie uśmiechnięta, będzie zaangażowana w cały ten proces, zakładamy, żeby dostarczyć właśnie tą pozytywną energię, no to każdy później po prostu będzie to czerpał. Czerpał jak gąbka, wsiąkał w siebie jak gąbka, no i będzie tak, przekazywał, przekazywał dalej.
No się tego uczył. Też będzie chodził i merdał ogonkiem.
Tak, no i myślę, że to jest najważniejsze, bo nawet jeżeli wy jesteście właścicielami i teraz jesteście tacy, wiecie, zawsze na nie, mm, chodzicie z taką ponurą miną, jakby codziennie padało, było zimno, nic wam się nie chce, no to później nie dziwcie się, że wasz team też tak działa.
No tak.
Myślę, że to jest ważne. No i uwierzcie mi, że w takich miejscach, gdzie jednak oferujecie usługę, gdzie rozwiązujecie problemy i dostarczacie nawet wartość w postaci tego, żeby lepiej się czuć, lepiej funkcjonować, no to uśmiech to jest podstawa. Chciałem powiedzieć jeszcze uśmiech i szczęście, ale uśmiech to jest podstawa. No i wy teraz powinniście właśnie nauczyć się tego i tutaj nawet uwierzcie mi, że my robimy szkolenia z tego, żeby właśnie wprowadzać tą pozytywną energię na salę treningową. I teraz mam dla Was kolejny nawet dowód z życia naszego studio. Mieliśmy trenera, który był mega wycofany i tak przy nas się otworzył, ale z czasem jednak zdał sobie sprawę, że to nie jest dla niego, że on tutaj nie czuje się po prostu okej.
No tak, nie, nie każdy też lubi kontakt z drugim człowiekiem, a jednak jak robisz powiedzmy te osiem godzin z rzędu, to cały czas jesteś w kontakcie z ludźmi. Poza tym dookoła też są ludzie. No i to jakby nie, nie zawsze ze sobą współgra.
Mhm. Dlatego jeszcze raz powiem, że wszystko idzie z góry, więc ty jako właściciel musisz pamiętać o tym, że ty przekazujesz tą energię swoim pracownikom, ty powinieneś szkolić swoich pracowników i powinieneś się integrować ze swoimi pracownikami. Bo jeżeli tutaj coś będzie nie tak, no to później wszystko właśnie będzie przechodziło na salę treningową.
Trochę, trochę polecieliśmy, a jeszcze nie skończyliśmy chyba tematu. E, jakie było pytanie? Aha, lepsza, lepsza atmosfera w studiu.
No to mówię, jeżeli ty teraz jako właściciel, <laughs> jeszcze raz, będziesz nakręcał całą tą atmosferę, no to twoi trenerzy myślę, że będą to odwzajemniać i to wszystko fajnie będzie funkcjonowało. Nie da się, wiecie, nie wiem, puścić, zakładamy, lepszej muzyki albo wrzucić, od razu mi się, yy, mam coś takiego przed oczami, że wrzucacie dwa złote do maszyny i wiecie, od razu lepsza atmosfera, bo każdy tańczy. Nie da się czegoś takiego zrobić, a tu akurat muzyka teraz wjechała. Nie da się czegoś takiego zrobić. Tu myślę, że ważne jest to, żeby właśnie właściciel wprowadzał tą atmosferę. I później jak właściciel będzie, hm, Miłosz, i później jak właściciel będzie nakręcał, będzie zarażał tą pozytywną energią swoich trenerów, tak jak powiedziałem, no to na pewno będzie lepsza atmosfera. Plus później podopieczni, jeżeli to wyczują, zobaczą. Akurat Klaudyna mi się przypomniała, nasza podopieczna, która przyszła do nas, bo obserwowała nas w mediach społecznościowych i widziała, że my jesteśmy pozytywni. I ona przyszła, czyli to, co Wam powiedziałem wcześniej, że będziecie przyciągać takie osoby. I później też podopieczni będą nakręcać tę atmosferę. I myślę, że tutaj też ważnym elementem jest to, żebyście organizowali jakieś eventy bądź obozy. No bo jeżeli jedziecie na obóz, no to wiadomo, że relacja później podopieczny trener, czy nawet podopieczny podopieczny jest lepsza, no i oni później sami, sami funkcjonują i lepiej się dogadują w studio.
No, u nas też fajnie się sprawdza to, że świętujemy rocznicę, urodziny, rocznicę trenerów, <laughs> urodziny trenerów.
Mhm.
E, niektórzy się śmieją, że codziennie coś świętujemy, no ale coś w tym jest.
Coś w tym jest. No tak powiedziałem, musicie się zżyć i musicie naprawdę postawić na tą atmosferę. I jeżeli wy będziecie o to dbać, będziecie budować relacje z waszymi trenerami, no to będzie spoko. Będzie, będzie spoko. No i pamiętajcie, żeby tu intencja była najważniejsza. Intencja powinna być taka, żeby właśnie dostarczać wartość w postaci tego, że poprawiacie, że poprawiacie ludziom nastrój i poprawiacie ludziom zdrowie. Bo jeżeli będziecie mieć tylko trenerów, którzy przychodzą i robią, żeby zrobić, żeby zarobić hajs, no to na pewno to nie będzie fajnie się rozwijało tak, jakbyście chcieli. Okej, to wszystko. Mam nadzieję, że odpowiedzieliśmy na to pytanie. Trzymajcie się i miłego dnia życzymy.